Wielka batalia o Steliosa Andreou trwa nadal. Robert Dobrzycki coraz szerzej otwiera portfel, a jak informuje cypryjski serwis Kerkida, Widzew podbił stawkę do 1 400 000 euro. Mindaugas Nikolicius zdecydowanie nie zamknął jeszcze okna transferowego. Dyrektor sportowy od dłuższego czasu walczy jak lew o sprowadzenie obiecanego topowego defensora. Tym ma być reprezentant Cypru, SteliosAndreou, reprezentujący barwy belgijskiego RSC Charleroi. Jednak jak się niestety dowiadujemy, ostatnia oferta, opiewająca na niemal 1,5 miliona euro, została odrzucona. Co ciekawe, w wyniku nasilających się spekulacji wokół Andreou, Cypryjczyk został odsunięty od składu belgijskiej ekipy. Przypomnijmy, że 23-latek jest w ostatnim roku swego kontraktu i już w styczniu może indywidualnie negocjować z dowolnym klubem. Widzew przystąpił do nowego sezonu w zdecydowanie odmienionej formie. Zapowiedzi Roberta Dobrzyckiego zostały zrealizowane, czego efektem jest znacząca transformacja w strukturach klubu. Dział sportowy wykonał kompleksową pracę, mającą na celu istotne podniesienie jakości zespołu. Trener Żeljko Sopić zaznacza jednak, że obecny skład nie stanowi jeszcze ostatecznego kształtu drużyny. Na kilku pozycjach nadal są braki kadrowe. Klub prowadzi rozmowy w sprawie pozyskania napastnika oraz obrońcy. W przypadku tego ostatniego cała uwaga skupia się na jednym kandydacie, którym jest SteliosAndreou. W ostatnich 24 godzinach, według informacji pojawiających się w polskich mediach, Widzew osiągnął porozumienie w sprawie kwoty transferowej. Natomiast cypryjski portal Kerkida przedstawia jednak odmienny obraz sytuacji. Zgodnie z doniesieniami tego źródła, klub z Łodzi złożył ponowną, zmodyfikowaną ofertę w wysokości 1 400 000 euro, jednak i ta również została odrzucona. A oto, jak całą sprawę przedstawiają Cypryjczycy. Negocjacje trwają, a szanse na sfinalizowanie transakcji wciąż istnieją. Na korzyść polskiego klubu działa fakt, że kontrakt 23-latka z belgijską drużyną wygasa latem 2026 roku, czyli za niecały rok, zapewnia cypryjski portal. Wygląda na to, że Robert Dobrzycki musi jeszcze głębiej sięgnąć do kieszeni, gdyż najwyraźniej w przypadku Andreou Widzew musi liczyć się z pobiciem swojego rekordu zakupowego.
SteliosAndreou mierzy 187 cm, preferuje grę prawą nogą, a jego numer na koszulce to 21. Do Charleroi dołączył w lipcu 2021 roku z Olympiakosu Nikozja. Jego wartość rynkowa szacowana jest na około 3,5 miliona euro. Andreou rozegrał dla Charleroi 38 meczów, zdobywając jednego gola i notując jedną asystę. Jego średnia ocena w meczach według SofaScore wynosi solidne 6,9. Cypryjczyk wyróżnia się w działaniach defensywnych, choć statystyki w pojedynkach powietrznych czy w kreowaniu szans ofensywnych wskazują na obszary do poprawy. Andreou jest zawodnikiem solidnym w obronie, z dobrym przeglądem pola i zdolnością do gry w ustawieniu z trójką lub czwórką obrońców. Po środowej porażce z Crveną Zvezdą w trzeciej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów w Poznaniu są minorowe nastroje. Sen o Champions League prysł. Powrót do rzeczywistości jest bolesny. Konfrontacja z mistrzami Serbii pokazała, że kadra Lecha nadal nie jest na wystarczającym poziomie, aby móc powalczyć o udział w tych elitarnych rozgrywkach. Jedną z większych potrzeb jest wartościowy zmiennik dla Mikaela Ishaka. Natłok meczów i zawsze istniejące ryzyko kontuzji po prostu wymagają solidnej opcji B. A taką ponoć może stać się utalentowany Andri Gudjohnsen z KAA Gent. Najnowsze wieści w sprawie potencjalnego transferu 23-latka przekazał dobrze poinformowany Dawid Dobrasz. Z tego co wiem, to ten gość ma bardzo dużo ofert. Lech jest tym piłkarzem zainteresowany, ale trzeba sobie powiedzieć otwarcie, że może być ciężko. On jest po sezonie, gdzie może nie strzelał zbyt dużo, ale tu widać potencjał, nazwisko piłkarskie. To pokazuje, kogo mistrz Polski szuka. Czyli Rajovicia, Nsame, raczej dziewiątki, wyższej, do nieco innego grania. Gdyby się udało, to każdy w Poznaniu by się pod tym podpisał, powiedział dziennikarz. Reprezentant Islandii rozegrał dotychczas 48 spotkań od momentu rozpoczęcia pobytu w Belgii, zdobywając 5 bramek oraz notując 2 asysty. Jego kontrakt obowiązuje do końca czerwca 2028 roku. Andri Lukas Gudjohnsen to 23-letni islandzki napastnik grający dla KAA Gent, gdzie dołączył w lipcu 2024 roku. Mierzący 188 cm wzrostu zawodnik jest prawonożny, a jego wartość rynkowa szacowana jest na około 2,5 miliona euro. W Gent nosi koszulkę z numerem 9. Gudjohnsen pochodzi z piłkarskiej rodziny.
Jest synem Aidura Gudjohnsena, byłego zawodnika między innymi Chelsea i FC Barcelony, wnukiem Arnura Gudjohnsena oraz bratem Sveinna Arona i Daniela Gudjohnsenów, którzy również są piłkarzami. Swoją karierę rozpoczynał w młodzieżowych drużynach FC Barcelony, CF Gava oraz Espanyolu, po czym przeniósł się do Realu Madryt, gdzie grał w drużynie Castilla. W 2022 roku dołączył do szwedzkiego IFK Norrköping, a w 2023 został wypożyczony do duńskiego Lyngby BK, gdzie strzelił 15 goli w sezonie, co zaowocowało transferem do Gent za 2 900 000 euro. W swoim debiucie w Jupiler Pro League zdobył zwycięską bramkę. Gudjohnsen jest także reprezentantem Islandii, w której seniorskiej kadrze zadebiutował we wrześniu 2021 roku w meczu eliminacji Mistrzostw Świata przeciwko Rumunii. Jego styl gry cechuje siła fizyczna, dobra gra głową oraz instynkt strzelecki. Legia Warszawa dopięła duży transfer. To słodko-gorzka informacja dla sympatyków wojskowych. Utrata Jana Ziółkowskiego z pewnością boli, jednak poważne pieniądze, które zasilą budżet ekipy z Łazienkowskiej, dają nadzieję na solidne wzmocnienia. Jak poinformował Tomasz Włodarczyk, transfer 20-letniego obrońcy z Legii do AS Roma został już potwierdzony. Dziennikarz również przekazał szczegółowe informacje dotyczące tego hitowego transferu. Na rachunek stołecznego klubu wpłynie około 6 milionów euro, a dodatkowe 1,5 miliona przewidziano w postaci bonusów. Klub z Warszawy zagwarantował sobie również procent od ewentualnego kolejnego transferu swojego utalentowanego wychowanka. Ziółkowski ma podpisać kontrakt z AS Roma, który będzie obowiązywał do końca czerwca 2030 roku. Jego ostatni występ w barwach Legii przypadnie na dzisiejszy mecz przeciwko AEK Larnaka w ramach trzeciej rundy eliminacji Ligi Europy. Trener Gian Piero Gasperini najwyraźniej ma wielkie uznanie dla umiejętności młodzieżowego reprezentanta Polski, interesując się zawodnikiem Legii Warszawa już w okresie swojej pracy w Atalancie Bergamo. Ziółkowski jest uznawany za jeden z największych talentów wśród młodych środkowych obrońców w Polsce. Wyróżnia się świetnymi warunkami fizycznymi, pewnością siebie i mentalnością, co podkreślają trenerzy i obserwatorzy. Były trener rezerw Legii porównał go do Jarosława Bieniuka i Jana Bednarka, wskazując na jego potencjał do wielkiej kariery. Jego atuty to gra w defensywie, dobra koordynacja ruchowa oraz umiejętność radzenia sobie w trudnych sytuacjach na boisku. Radowan Pankow, kolega z drużyny, nazwał go najlepiej broniącym stoperem w Legii.
Ziółkowski wychowywał się w sportowej rodzinie, a jego ojciec, trener sztuk walki, miał wpływ na rozwój jego koordynacji i pewności siebie. Jako junior Polonii Warszawa usłyszał od trenera, że może trafić do Realu Madryt. W lipcu 2024 roku otrzymał nagrodę Młodzieżowca Miesiąca w Ekstraklasie. Maksym Chłań, 22-letni ukraiński talent, znalazł się w kręgu zainteresowań Górnika Zabrze, który nadal szuka wzmocnień w linii ataku. Były gracz Arki Gdynia był ostatnio łączony z Wisłą Kraków oraz Wieczystą. Jak się dowiadujemy, teraz i Górnik wchodzi do gry o usługi ofensywnie usposobionego Kozaka. Chłań pozostaje obecnie bez klubu po wygaśnięciu jego kontraktu z Lechią Gdańsk z końcem czerwca. Jego umowa nie została przedłużona. Według informacji przekazanych przez Piotra Koźmińskiego, zainteresowanie piłkarzem wyraziły Wieczysta oraz Wisła, przy czym ta druga podjęła już ostateczną decyzję w tej sprawie, deklarując, że zawodnik jest po prostu zbyt drogi. Dodatkowo Tomasz Włodarczyk z portalu Meczyki poinformował, że chęć pozyskania ukraińskiego gracza zgłosił również Górnik Zabrze. Chłań może pochwalić się 13 występami w młodzieżowej reprezentacji Ukrainy. Charakteryzuje się wysoką wszechstronnością, mogąc pełnić rolę zarówno na obu skrzydłach, jak również jako ofensywny pomocnik. Aktualnie dostępny jest do pozyskania bez opłaty transferowej, natomiast mówi się, że zawodnik oczekuje sześciocyfrowego bonusu za podpisanie kontraktu. Jego rynkowa wartość szacowana jest na około 1,5 miliona euro. W ubiegłym sezonie Ekstraklasy zawodnik wystąpił w 30 meczach, zdobywając 5 bramek oraz notując 4 asysty. Dołączenie go do ekipy zabrskiego Górnika mogłoby zdecydowanie podnieść poziom rywalizacji w formacji ofensywnej prowadzonej przez trenera Michala Gasparika. Obecnie na podobnych pozycjach występują m.in. Kamil Lukoszek, Taofik Ismaheel, Roberto Massimo oraz Osmane Sow. Maksym Chłań to jeden z najbardziej obiecujących ukraińskich piłkarzy młodego pokolenia, który zyskał rozgłos w polskiej ekstraklasie. Wychowanek UFK Lwów w swojej karierze reprezentował także Karpaty Lwów oraz Zorię Ługańsk, zanim trafił do Lechii Gdańsk. Charakteryzuje go dynamika, dobra technika, drybling oraz umiejętność kreowania sytuacji bramkowych. Jego uniwersalność sprawia, że jest cennym graczem dla każdego trenera, który szuka elastyczności w ofensywie.
Raków Częstochowa jest mocno aktywny w letnim oknie transferowym. Pod Jasną Górą chcą mieć odpowiednią liczbę zawodników, by rywalizować na kilku frontach. Kadra pierwszego zespołu przechodzi małą rewolucję, a to jeszcze nie koniec. W mediach pojawiły się kolejne spekulacje i choć mowa tu raczej o melodii przyszłości, niemniej jednak informacje są bardzo ciekawe. Według serwisu Meczyki Raków może sprowadzić piłkarza AC Milan. Częstochowianie chcą pozyskać Mateusza Skoczylasa, który przeniósł się do Mediolanu 2 lata temu za 1 000 000 euro z Zagłębia Lubin. Skoczylas nie znalazł sobie miejsca w Milanie i Włosi nie będą robić mu przeszkód w znalezieniu nowego pracodawcy. W ostatnim czasie piłkarz był już w Polsce. Testował go Piast Gliwice, który zapalił zielone światło, ale przeszkodą były warunki kontraktowe. W grę wchodziła także Arka Gdynia. Teraz w wyścigu o Skoczylasa bierze udział także Raków. Artur Płatek, dyrektor sportowy częstochowskiego klubu, mówił wczoraj na antenie kanału sportowego, że przebywa w Mediolanie, gdzie oglądał kandydata do transferu. Według Meczyków tym jest właśnie Skoczylas, który miałby podpisać kontrakt z medalikami. Skoczylas to 18-letni ofensywny pomocnik. Młody talent rozegrał łącznie 29 spotkań w młodzieżowych reprezentacjach Polski na poziomie od U16 do U18. Z orzełkiem na piersi zdobył 3 bramki. Serwis Transfermarkt wycenia go na 325 tysięcy euro.